Jeden z dziesięciu.
Na YouTube.
Witam, Kamil Popielski, absolwent gimnazjum numer dwa w Gryficach. W wolnym czasie jestem bardzo słaby w pisaniu opisów do postaci w teleturniejach.
J J Joker. J J Joker. J J Joker.
Serwus, mam na imię Klocuch z kanału Klocuch. Moje zainteresowania: G T A San Andreas, owoce, warzywa i Szymon Wydra.
Okej. W etapie pierwszym każdy z zawodników dostanie po dwa pytania. Aby przejść do kolejnego etapu, trzeba odpowiedzieć poprawnie minimum na jedno. Pan numer dziewięć. Podaj nazwę strony internetowej do hostowania plików, której maskotką jest chomik.
Chomikuj.
Easy one! Mandzio zabiera głos. W którym roku na YouTube zostało wyłączone wyświetlanie kolorowych adnotacji na filmach?
dwa tysiące szesnasty?
Był to dwa tysiące dziewiętnasty styczeń.
Późno?
Długo.
Jak nazywała się seria vlogowa J J Jokera?
Boże, przepraszam. Nie wiem.
Było to pod kapeluszem. Proszę się skupić, panie z numerem dwa na pytaniu. Jak nazywała się seria vlogowa J J Jokera?
Nie, nie. Czekaj, wiem, czekaj. Wiem. Nie, nie wiem.
Pod kapeluszem.
Pod kapeluszem. Numer dziewięć.
Oh my god.
Jak nazywa się seria z recenzowania zabawek z Chińczyka z kanału o nazwie
Generator Frajdy?
Eee, chujowe zabawki.
Równowaga we wszechświecie.
Do drugiego etapu przeszło dziewięciu zawodników. Sześciu zachowało po trzy szanse.
Z jakiego systemu operacyjnego pochodzi ten dźwięk?
Windows X P. E, wybieram pana z numerem dziewięć.
Mhm.
Do czego służy oprogramowanie HyperCam?
Do nagrywania ekranu. Pan z numerem dwa.
Wyznacza numer dziewięć.
Numer trzy. To numer pięć teraz.
Mogę być.
Numer dziewięć.
Co na co dzień najbardziej denerwuje tego mężczyznę?
Jak ja go pamiętam, to jego wkurwiało... Nie wiem, ludzie.
Są różne poprawne odpowiedzi.
Ziemia, woda, halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla.
Hemoglobina!
Poproszę numer...
Nie, po, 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 powtórzysz, bo...
Numer... Mm.
Aha, sorry. Y, poproszę numer siedem.
Dobra, to ja w takim razie wyznaczam pana z numerem dziewięć.
Mhm.
W którym roku YouTube wprowadził kanały beta?
Kanały beta dwa tysiące osiemnasty.
dwa tysiące dziewiąty.
No,
o fuck! Kłaniam się.
O kurwa, już myślałem, że trzy osoby zostały. Nie, cztery.
Ja też, ja też myślałem, że trzy osoby.
Milos, trzymaj się!
Właśnie stresuję się.
Trzymaj się!
Stresuję się, daj, daj mi spokój.
Czym się?
Numerze drugi walczy zaraz wszystkich.
Dobra, ale wyznacza numer dziesięć, w jego rękach jest wszystko.
Tak, tak.
Numer dwa.
Wiedziałem.
Jaki okrutny on jest!
Pytanie będzie muzyczne.
Yes! Yes!
Podłożyłeś mu to, podłożyłeś mu to.
Ustawiony ten program jest!
Nie. Ustawione to jest, nie ma, nie ma opcji.
Banger, banger.
No cóż, pytanie brzmi, z jakiej gry pochodzi ta muzyka?
Nie wiem, San Andreas.
Ja też nie mam pojęcia.
No w radiu leciało w San Andreas, no, można pomylić.
Numer dwa, numer dwa.
Numer dziesięć, numer dziesięć.
Z jakiego państwa pochodzi grupa youtuberów o nazwie Sidemen?
Ze Stanów. Ze Stanów. Dziękuję. Numer dwa.
Odpowiedź to Wielka Brytania.
A, ale nie, dobry.
Madland.
Ja się już z wami żegnam.
No, nie, no klocyk, klocyk, dobry sparring, dzięki.
No.
Gratulujemy trzeciego miejsca, Cichy Wuj. Po raz kolejny trzeciego miejsca.
A dobra, teraz wyznaczanie jest.
Nie, teraz nie ma wyznaczania, tylko zgłaszacie się do odpowiedzi.
O.
Pytanie będzie obrazkowe. Dobrze, do jakiego polskiego miasta zamawiał bilet ten robot?
Kto był
Kraków, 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 Kraków.
Numer, numer dwa. Dobrze, wyznaczasz.
E, może siebie wyznaczam.
O chuj tu chodzi? O chuj tu chodzi!
Powsta-
A to tak się gra w jeden z dziesięciu.
Może pytanie obrazkowe.
O, u, u, dobra, dobra, dobra.
Co się poleje? Bazując oczywiście odpowiedź na dialogach pochodzących.
To w ogóle jest piwnica z mojego miasta rodzinnego.
że będzie ryj. Tak?
No.
Pytanie będzie dźwiękowe.
Ja miałem.
Co to?
Ja się kurwa wystraszyłem.
Co?
Jak się podskoczył, kurwa mać!